Już są! Słyszycie? Nowe ciastka i oczywiście najlepsze babeczki w mieście. Kto nie próbował, niech spróbuje i tego nie pożałuje. <laughs> Ken, dzięki za darmową reklamę, ale jakby ci to tutaj powiedzieć? Teraz to już tak nie działa. Zrobiłam stronę internetową oraz oczywiście fanpage na Facebooku. No, będą mogli ludzie się dowiedzieć na fejsie i do mnie przyjdą. A takie darcie się to tak wątpię. Bardziej bym się obawiała, że przestraszysz mi pierwszych klientów. Aha, też tak uważam. Jak zacząłeś się wydzierać, to aż się przestraszyłam i podskoczyłam na krześle. To naprawdę nie było fajne. Och, serio? Chciałem pomóc. A tak to co mam teraz robić? Przecież nie potrafię piec ani babeczek, ani ciasteczek, ani niczego. O, cześć! Tutaj jesteście, świetnie. Można gdzieś usiąść? Jej, tak, tak, proszę, tutaj różowe krzesełko, specjalnie dla pani. Nawet z kokardką, dzięki. Och, jak dobrze, akurat mam przerwę w pracy. A wy jesteście tak blisko, idealnie, żeby coś przekąsić. A skąd się pani od nas dowiedziała? Ze strony internetowej, z Facebooka, a może od kogoś? E, tak w sumie to żadne z tych. Ktoś, nie wiem, chyba Ken, krzyczał z daleka. Było wszystko słychać, że najlepsze babeczki, ciasteczka, no i przyszłam. <laughs> A mówiłem, mówiłem, ciasteczka, babeczki, najlepsze w mieście. No nie no, teraz to już nigdy go nie uciszę. Będzie myślał, że jego reklama jest najlepsza, ale w sumie dzięki niemu mam nowego klienta. Hej, ja też poproszę babeczkę. Mamo, proszę, zgódź się. Och, no dobrze. W takim razie, Barbie, poprosimy dwie babeczki. Pyszniusieńkie, świeżusieńkie, no i w ogóle twoje ulubione. Smak jaki chcesz, byle byłby dobry. Okej, już się robi.
Co? Barbie otworzyła nową ciastkarnię? O nie, nie może być konkurencji w moim mieście. Muszę coś zrobić. <laughs> Już mam plan, tylko muszę to znaleźć. No dobrze, Barbie, my się już zbieramy. Ja niestety muszę jeszcze iść do pracy, ale to były naprawdę babeczki tak pyszne. Nie pamiętam, kiedy ostatnio takie jadłam. I coś mi się wydaje, że moja Wiki jeszcze dzisiaj mnie namówi na ciasteczka. Zresztą ciężko im się oprzeć. Dzięki i do zobaczenia. Wow, zadowolony klient. Oby tak dalej. Ken, widziałeś? Ha, no ba, że widziałem. Oczywiście, że widziałem i bardzo się cieszę. Już nawet nie wspominając o tym, dlaczego dostałaś nowego klienta. Wszystko dzięki mnie. Tak, tak, Ken, będę Ci dziękować do końca życia. Wiem o tym doskonale, ale dzięki, że chcesz mi pomóc. Doskonale wiedzieliśmy, że sobie poradzisz, dlatego postanowiliśmy zrobić Ci niespodziankę na rozpoczęcie Twojej nowej działalności. Ken, no idź, idź po ten prezent. Prezent? Dla mnie? <laughs> Och, wy to jesteście cudowni. Ale co to jest? Da, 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 da. Zobacz, twój własny nowy zestaw ciastkarski. Teraz już żadna babeczka nie będzie problemem. Będziesz mogła stworzyć taką, jaką tylko zechcesz. Różową, niebieską, żółtą, zieloną, jaką chcesz, nawet czekoladową. A ja nie wiem, co powiedzieć. W tym wypadku lepiej nie mówić nic, a zacząć robić ciasteczka. Jestem bardzo ciekawa, jak z tego zestawu będą smakować i wyglądać. Nie mogę się doczekać, a Barbie jak Barbie. Kreatywność ma taką, że ja nawet sobie nie wyobrażam. Mhm. To co? Sprawdźmy, co jest w środku. Halo, halo, nowe wieści. Ciastka najlepsze w mieście. W głowie się nie mieści. Ten, ty i te twoje rymy. <laughs> Nie mogę się doczekać, co następnym razem wymyślisz. E, e, dzień dobry. Usłyszałam chyba, że tu można kupić jakieś dobre babeczki. Moja mama zaraz przyjdzie, ale ja już jestem głodna. Mogę pani poprosić o jedną? <laughs> Ale ty śmiesznie mówisz. Możesz, możesz. Usiądź sobie i poczekaj, a my zrobimy teraz nowe super babeczki. Uhu, świetnie. Ja poproszę malinową, truskawkową o, i cytrynową. <laughs> No, wreszcie znalazłam coś odpowiedniego. Taki pająk będzie idealny. Chodź tutaj, malutki. No nie bój się. <laughs> Czas prast i będzie po problemie. Zero konkurencji. O, i znowu odzyskam wszystkich moich klientów. W takim razie zabieramy się za odpakowywanie prezentu. Ja już tutaj otworzyłam. I uwaga, mamy pełno różnych rzeczy. Słuchajcie, ja to może wszystko wyjmę i Wam pokażę, co znajduje się w środku. Właśnie tak prezentuje się nasz nowy zestaw od Play-Doh. Zobaczcie, ile mamy tutaj rzeczy, ile ciastek do zrobienia. Specjalną foremkę na piękne babeczki. Zobaczcie, ale będzie ekstra, już nie mogę się doczekać. Jest również specjalna patera, czyli zestaw talerzyków, które są coraz większe. Jak się patrzy w dół. Zobaczcie, trzy kondygnacje, no i oczywiście pełno różnych foremek. Mamy również specjalny zestaw sztućców, czyli na przykład mamy piękny nóż albo widelec, trzy specjalne właśnie takie cudo do nakładania naszego ciasta. Myślę, że nam się bardzo przyda. Przy okazji mamy tutaj fajny, zobaczcie, normalnie durszlak. <laughs> Możemy chyba nawet zrobić makaron. Tego bym się akurat nie spodziewała, albo zupełnie coś innego. To już zależy tylko od nas. Mamy również dwa dodatkowe talerze, są takie dosyć przeźroczyste i mi się to bardzo podoba. Zielony oraz żółty. I oczywiście pięć zestawów naszej ciastoliny: różowy, niebieski, brązowy oraz z plusem, czyli pachnące, zielone i żółte. No to co? Gotowi na piękne, cudowne, pachnące i najlepsze na świecie ciasteczka babeczki? No to zaczynamy! Tylko zastanawiam się, od czego tego tyle jest. Tak jak wcześniej wspomniałam, nasze talerzyki mają również dużo, zobaczcie, foremek. Nawet mamy żyrafę, truskawkę, motyla. Tutaj mamy na dole już trochę większe, na niebieskim tle i na fioletowym, jeżeli dobrze widzicie. Mam nadzieję, że tak. To jest tego po prostu mnóstwo z każdej strony, na każdym piętrze. Jeszcze pokażę Wam małą tajemnicę. Zobaczcie, tutaj możemy wykorzystać naszą ciastolinę do zrobienia na przykład bitej śmietany. Uuu, uwielbiam bitą śmietanę, a najbardziej taką smakową, taką na przykład cytrynową. Coś mi się wydaje, że Ty wszystko lubisz, co jest z cytryną. Na początek biorę się za foremkę do babeczek. Zrobimy najpierw podstawę, a potem będziemy ją przyozdabiać, czyli bardzo przyda nam się właśnie ten karbowany <laughs> element. No to co? Zaczynamy chyba od brązowej ciastoliny. Uuu, bardzo nam się foremka tutaj rozbrykała. To co? Otwieramy, no i zaczynamy przygodę z naszymi ciastkami. Uwaga, trochę będziemy jej dużo potrzebować, dlatego dosyć sporo jej wyjmę. Okej, tyle chyba nam wystarczy. W takim razie muszę zagnieść ciasto, to jest obowiązek każdego, kto robi ciastka. No i oczywiście zaraz będę wypełniała całą foremkę.
Mam ciacho, mam foremkę, którą właśnie otwieram. No i teraz wystarczy, że zapakuję nasze ciacho do środka. Zobaczcie, położę sobie jeszcze na talerzyku od razu, bo tam z tyłu jest taka fajna dziura, ale nie może nam ciacho wylecieć. Dlatego wystarczy, że po prostu mocno przyciśniemy. Zobaczcie, końcówka ciasta się nam utrzymała, więc teraz wystarczy, że tylko je wyjmiemy i będzie gotowe. Nasza babeczka wyszła nam doskonale, dlatego teraz wystarczy, że ją przyozdobimy, tylko musimy wymyśleć jak, dlatego odkładam ją na talerzyk, właśnie ten żółty troszkę dalej i zabieram się za myślenie o ozdobach. Naszą babeczkę przełożyłam tutaj na sam koniec, jak widzicie, i teraz będę potrzebowała trochę bitej śmietany, a na koniec będę ozdabiała różnymi ozdobami typu właśnie miś, cukierek i tak dalej. Ale najpierw muszę wybrać kolor naszej Play-Doh, czyli ciastoliny. I wymyśliłam, że będzie to żółty, czyli cytrynowy, taki jak nasza mała klientka uwielbia, dlatego otwieramy. Uwielbiam właśnie te ciastoliny Plus, bo one pięknie pachną i w ogóle mają trochę inną konsystencję, taką bardziej jak chmurkę, taką fluffy. No dobra, biorę dosyć sporo tego. Ups, tylko nie mogę, żeby uwa- muszę uważać, żeby mi nie wypadła. No dobra, chyba tyle mi wystarczy. W takim razie muszę zrobić to w rulon wszystko. I będę wkładała zaraz do odpowiedniego miejsca w naszej pięknej maszynie. To co, gotowi? Otwieram nasz, <laughs> naszą górną część i wkładam naszą ciastolinę Play-Doh. Oczywiście tutaj już mamy z powrotem i zaraz zobaczycie, jakie cuda się będą tutaj działy. Naszym ciachem mogę bardzo łatwo obracać. Zobaczcie, jest na specjalnym stoliku, dlatego z łatwością przyozdobię właśnie bitą śmietaną nasze ciacho. No to uwaga! Zaczynamy bitą śmietanę. Zobaczcie, wow! I możemy obracać powolutku nasze ciacho. Samo się robi. <laughs> Zobaczcie, jakie to proste. I obracamy dalej. Hmm? Ale dużo bitej śmietany. Tyle jeszcze nie widziałam. Chyba nam wystarczy, słuchajcie. Co wy na to? Trochę ją zrobimy tak mocno zrolowaną. No i koniec. I tak oto wygląda skończona bita śmietana o smaku cytrynowym. Ale to jeszcze nie wszystko, pamiętajcie. Słuchajcie, musimy się naradzić, nie mam kompletnie pojęcia, co ozdobimy. To znaczy czym? Każdy z nas chce coś innego. Barbie, chodź tu szybko, musimy zrobić szybką naradę. Oho, to idealny moment na to, żeby wkroczyć do akcji. Cicho, jakby co nikt mnie nie widział. Myśleli nad ozdobami, to im przyozdobię. Zostawię tego pięknego pająka w samym środku ciasteczka. <laughs> Świetnie, idealnie pająk się skrył. Teraz będzie już po nich. O, o, kończą naradę, muszę zmykać. A wy? Ciii, nikt mnie tu nie widział. Nikogo tu nie było.
Co to za pani tam była? Och, coś mi się wydaje, że to nie było bardzo fajne. Świetnie, to ustalone. Słuchajcie, mamy to już z głowy. Wszystko wiemy, także oglądajcie dalej. Sami zobaczycie, jak świetnie nasza babeczka będzie wyglądać. E, proszę pani, proszę pani. Tak, tak, wiem, wiem, wszystko wiem. Oczywiście za chwilę dostaniesz babeczkę, jeszcze trochę cierpliwości. Wszystko już wie? Ale jak to? Przecież wydawało mi się, że tego właśnie nie widziała. Ale jak wie? No dobra, czekam na babeczkę. Tylko mam nadzieję, że inną. Nie chcę żadnych dziwnych dodatków. Rozbroiłam nasze talerzyki, żeby wziąć ten jeden najważniejszy, bo właśnie z niego będziemy korzystać, żeby przyozdobić naszą piękną babeczkę. I oczywiście nie zawaham się użyć tego właśnie szabloniku, czyli pięknej muszelki. Ale to nie wszystko, zobaczcie, jest tutaj tego dużo więcej. Ciekawa jestem, co Wy byście wybrali. Hmm? To co, macie jakieś pomysły? Piszcie w komentarzach, a ja się zabieram za ozdabianie babeczki. Muszelka będzie wyjątkowa, bo w kolorze niebieskim, trochę takim morskim. Dlatego otwieram naszą ciastolinę. Zabieram z niej trochę niebieskiego. Uuu, aż za dużo mi się wzięło. Zobaczcie, nawet mniej nam w zupełności wystarczy. Musimy znowu bardzo dobrze wygnieść naszą ciastolinę, no i przyłożyć do naszego wzoru. To co? Gdzie on tutaj się podziewał? O, tutaj jest w takim razie. Poczekajcie, jeszcze muszę trochę wygnieść, wygnieść. No i teraz wystarczy tylko docisnąć. I zobaczcie, z drugiej strony mamy już piękny wzór, ale na jednej się nie skończy. Zrobimy ich jeszcze troszkę więcej. Póki co naszą pierwszą muszelkę mogę już tutaj położyć, żeby zdobiła nasz piękny, nasze piękne ciacho. To co? Robimy kolejne? Kolejna ozdoba będzie różowiutka. Zgadnijcie tylko właśnie, co zrobię w kolorze różowym. Możecie się chwilę zastanawiać, a ja tymczasem wyłożę różową naszą ciastolinę. Też wystarczy nam podobna ilość. Musimy znowu ją bardzo dobrze wygnieść. Super, mi się to mega podoba. No i oczywiście jak wygnieciona, no to szukam mojego wzoru. A zgadnijcie, co wybrałam. Tam, da, dam, gwiazdkę. Dlatego wystarczy znowu tylko przyłożyć bardzo mocno i na palcu zostaje już to, co powinno, czyli nasza gwiazdka. Pozbywam się nadmiaru. Zobaczcie, z jaką prędkością, prawie światła. No i teraz wystarczy, że przyozdobię naszą piękną babeczkę właśnie tą oto gwiazdką. Zobaczcie, jest już i gwiazdka. Pozostaje tylko jeszcze jedna ostatnia ozdoba.
Ostatnią wykonamy Play-Doh z plusem, czyli pachnącą naszą ciastoliną w kolorze takim delikatnym zielonym. I ponownie znowu otwieram naszą ciastolinę, a Wy możecie pisać w komentarzach, jaki wzór zielony byście wybrali. Zobaczcie, to już ma zupełnie inną konsystencję. Muszę bardzo, bardzo dobrze ją ugnieść. O, świetnie. W takim razie wystarczy już teraz tylko wzór, no i będzie gotowe. Mam nadzieję, że bez problemu zgadliście, że będzie to serce. W takim razie układam naszą ciastolinę właśnie na serduszku, dociskam, no i sprawdzamy, czy nam wyszło, czy nie. Serduszko już samo wyskakuje. Pięknie wygląda, zobaczcie. No to co? Ląduje nam na samej górze naszego ciacha. Cześć! Widzę, że przyszła do Was moja druga córeczka. Mówiłam jej o babeczkach, nie mogła się powstrzymać, musiała szybciej podejść ode mnie. Co za piękna babeczka, cytrynowa, moja ulubiona. Och, czyli specjalnie córka dla pani wybrała ten cytrynowy smak, jakie to kochane. W takim razie proszę siadać. Oczywiście babeczka jest na tyle duża, że starczy nie tylko dla pani, dla córki, ale i dla drugiej córki. I jeszcze pewnie zostanie na drugi dzień. Chociaż proszę zjeść to wszystko dzisiaj, bo dzisiaj będzie najlepsza. No to się częstuj, moja królewno. Co tak patrzysz dziwnie na tę babeczkę? Przecież ona jest przepyszna. Mmm, pycha i ta bita śmietana o smaku cytryny. Och, lepiej nie mogłam trafić. E, jakoś nie jestem już głodna. Straciłam ochotę na babeczki. Co ty wygadujesz? Ty i straciłaś ochotę na babeczki? Nie, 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 nie. Coś tutaj musi być nie tak. No zresztą, jak chcesz. Myślę, że jak zobaczysz, jak będę jadła, to sama się przekonasz, że to sama pyszności. A, co to za pająk? Fuj, weźcie to ode mnie. Co? Jaki pająk? Gdzie? Barbie, fuj, ta pani ma rację. W tej babeczce jest pająk, tylko skąd on się tam wziął? Przecież cały czas uważaliśmy i przestrzegaliśmy wszystkich zasad higieny. Jakim cudem? Jak? Chodź, córeczko, to bardzo niebezpieczne miejsce i wydaje mi się, że nie powinnyśmy tutaj więcej przychodzić i jeść. Chodź! No nie no, proszę zaczekać! Och, proszę pani! To na pewno da się jakoś wyjaśnić, to na pewno nie nasza wina. Proszę poczekać. Czyli jednak nie wiedziałaś. Jak to nie wiedziałam? O czym nie wiedziałam? Co ty do mnie teraz mówisz? No bo wcześniej chciałam ci coś powiedzieć, ale mówiłaś, że ty wszystko wiesz. Ale co? Nie chciałaś się pytać, kiedy będzie gotowa babeczka? Myślałam, że o to ci chodziło.
Co tu się wyrabia? Słuchaj, powiedz wszystko, co wiesz. Może coś przeoczyłyśmy, może coś faktycznie zrobiłyśmy źle. No bo myślałam, że to jakaś tajemnicza receptura. Nie wiedziałam, co tam kto wkłada do środka. Jakaś pani tu była, jak mieliście naradę. I włożyła właśnie, jak się okazuje, tego fuj, pająka, on się ruszył. Ktoś tu był? Jak on wyglądał? Wysoka, bardzo ładna pani. W sumie mm, chyba była ruda i miała czerwone, piękne kalosze. Tylko nie wiem skąd. Nigdy takich ładnych nie widziałam. Przecież to Livia, twoja konkurencja. Dwie ulice stąd też otworzyła ciastkarnię. Tylko chyba z miesiąc temu. No nie, nie wierzę. Zrobiła to specjalnie? Tak, to ja, przyznaję się. Teraz ukrywałam się za domem, ale gryzło mnie strasznie sumienie. Przepraszam cię, Barbie, to było bardzo podłe. Nie myślałam, że po prostu ktoś otworzy ciastkarnię i poczułam, że wiesz, wszystko stracę, a ja uwielbiam ciastka. Hmm, okej, przyjmuję przeprosiny. Szczególnie, że jest tutaj nasza pani fryzjerka, która wszystko słyszała i nie stracę mojej klientki, ale zamiast się kłócić, może zaczniemy współpracować. Czy myślisz, że razem możemy robić większe zamówienia? Aha, dokładnie. Super! No to teraz widzę sens. No, niepotrzebnie tak się uniosłam i robiłam ci pod górkę. Ja też przepraszam. No, sama się niepotrzebnie uniosłam, ale sama rozumiesz. Jak zobaczyłam pająka, to zrobiło mi się ue, bardzo niedobrze. W ramach przeprosin zaraz zrobimy Ci kolejną babeczkę. Tymczasem my się z Wami żegnamy. A na koniec mamy do Was pytanie. <laughs> Słuchajcie uważnie. Co znalazło się w babeczce, czego przestraszyła się pani fryzjerka? To było zwierzątko. Pytanie tylko, jakie? A ja mam do Was drugie pytanie. Jakiego smaku była nasza dzisiejsza bita śmietana? W ciasteczku. Hm? Ta żółta. Pamiętacie, jaki to był smak? A jeżeli lubicie ciasteczka, to wystarczy, że klikniecie lajka. Możecie nawet napisać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione. Tymczasem my się z Wami już żegnamy. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, żeby wiedzieć, kiedy będzie kolejny odcinek, czyli czerwony przycisk zaraz pod tym filmikiem. A my się żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!